PEGI siedem.
Członkowie ruchu oporu.
Już dobrze. To ja.
Nie grozi wam żadne niebezpieczeństwo. Słowo.
Doktor Nefarius, to ten moment, w którym przegrywasz.
Ratchet, wymiaromat!
Doktor Nefarius właśnie mianował się tu imperatorem. Musimy wydostać stąd jego i siebie, ale bez wymiaromatu. <laughs>
Chyba musimy zbudować nowy wymiaromat. Granice między wszechświatami zaczynają się zacierać.
Radość w sercu korsarza!
To działa!
Wow, inny Lombax.
Czekaj, muszę kogoś znaleźć.
Gdzie jesteś, Clank?
Nic ci nie jest?
Ty ocaliłaś mnie.
Kamachi, do ataku!
Nie ścigaliśmy tego Lombaxa i jego robota przez wszystkie wymiary, żeby powstrzymały nas jakieś sierściuchy!
Brawa dla bohaterów!
Ratchet, musisz nam pomóc! Nefarius właśnie...
O! Skręciłem kostkę!
PlayStation.